Zadanie pierwsze, matura rozszerzona z matematyki maj dwa tysiące dwudziestego piątego. Zadanie funkcja wykładnicza. W warunkach laboratoryjnych obserwowano dynamikę wzrostu liczebności populacji pewnego gatunku bakterii. Liczebność N populacji bakterii zmieniła się w czasie zgodnie z zależnością wykładniczą, czyli mamy tutaj do czynienia z zależnością wykładniczą, która jest N zero razy K do potęgi T. No i mamy opisane, że N zero to jest liczebność w chwili T zero, K to jest stała i T to jest czas wyrażony w godzinach. Czyli mamy dwie informacje poniżej, że w chwili rozpoczęcia obserwacji liczność populacji była dziesięć tysięcy, czyli N zero to jest po prostu dziesięć tysięcy, to mamy, a w, y, po dwóch godzinach, a po dwóch godzinach była równa piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć, czyli N od dwóch było piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć. Mamy obliczyć, o ile procent wzrastała liczebność populacji w ciągu każdej godziny. No to żeby to policzyć, no to musimy znać K. No musimy znać ten współczynnik. No a to mamy tutaj w prosty sposób, podstawiając do tego, bo dostajemy, że tysiąc pięćset, e, piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć to jest dziesięć tysięcy razy K do kwadratu, bo jest to druga godzina. Czyli tak naprawdę mamy jeden przecinek pięć sześć dwa pięć, to jest K do kwadratu. No i teraz na kalkulatorze musimy sobie zrobić pierwiastek jeden przecinek pięć sześć dwa pięć pierwiastek i dostajemy, że K to jest jeden przecinek dwadzieścia pięć, czyli każda następna godzina zwiększała, e, populację o dwadzieścia pięć procent i tutaj mamy odpowiedź. Odpowiedź: w każdej godziny, w każdej godzinie wzrastała populacja o dwadzieścia pięć procent. Dwa punkty.